Witajcie kochani na Tarot Esme. Nim przejdziemy do czytania, chciałabym Wam bardzo podziękować, że jesteście, że zaglądacie tutaj do mojej przestrzeni. Dziękuję za subskrypcje, komentarze, lajki. Dziękuję za wspieranie kanału przez stawianie mi wirtualnej kawki. Od teraz za każdą wpłatę odwdzięczam się czytaniem anielskim na filmie. Więcej informacji znajdziecie niżej tutaj w opisie filmu. I jeszcze chcę przypomnieć o możliwości czytań indywidualnych. Piszcie do mnie na esmekontakt@gmail.com. Zapraszam też na moją stronę internetową www.tarotesme.pl. Te wszystkie informacje znajdziecie również w opisie filmu. Ok, przechodzimy do czytania. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych wag na wrzesień 2023 roku. Talię, którą będę używała, jest The Light Seers Tarot i jeszcze dodatkowo przesłanie anielskie będzie z talii Życie z aniołami. Ja to przesłanie anielskie nazywam ostatnio darem od aniołów. Ok. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Drogie wagi, co dla Was na wrzesień 2023 roku? Wszystkiego dobrego dla wrześniowych wag, zdrowia, szczęścia, spełnienia, miłości, wszystkiego, czego sobie tylko życzycie, kochane wagi. I spełniajcie swoje marzenia oczywiście. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Wagi, co dla wag? Jakie energie, jakie potencjały? Wagi słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla wag? Wagi wrzesień 2023 roku. Główna energia, paź mieczy, wasz paź. W przeszłości mamy rydwan. W przyszłości kartę maga. Co wam będzie pomagać? Królowa buław. Co może przeszkadzać? Dziewiątka denarów. Rezultat albo rada, piątka buław. A z przełożenia kochankowie. No dobrze, zobaczmy, co aniołowie mają dla was. Co dla wag?
Jaki dar jest od aniołów dla wag na wrzesień? Wagi wrzesień 2023 roku. Opieka. Energia zaopiekowania. Myślę, że możecie czuć się bezpiecznie. Już, kochani, patrzymy znaczenie tej karty. Wyciągnięcie tej karty. Wyciągnęliśmy tę kartę, aby doświadczyć opieki i pozwolić doświadczyć jej innym. Zatroszczmy się najpierw o siebie, spełnijmy swoje potrzeby, pielęgnujmy je i opiekujmy się nimi. Kiedy to zrobimy, będziemy mogli z łatwością zatroszczyć się o innych. Bóg i anioły kochają nas bezwarunkowo, akceptują nas takimi, jakimi jesteśmy. Czasem wydaje nam się, że jesteśmy pozostawieni samymi sobie. Wiedzmy, że nie jesteśmy sami. Nasze anioły stróże czuwają przy nas. Boska miłość powierzyła im misję opieki nad nami. Nie martwmy się o swoją przyszłość. To strata energii. Żyjmy w tu i teraz, bowiem tylko wtedy przez działanie zmieniamy swoją przyszłość. Rozejrzyjmy się dookoła, czy nie moglibyśmy pomóc swoim ukochanym? Może powinniśmy porozmawiać z kimś lub po prostu przy kimś być? Afirmacja. Nigdy nie jesteśmy sami. Nasz anioł stróż jest razem z nami, więc czujemy się bezpiecznie i dobrze. Okej, kochani, no <clears throat> ta energia opieki anielskiej dla Was na wrzesień jest bardzo obiecująca, ale też przekazuje tutaj bardzo ważną rzecz, bo często tak jest, że my bardzo chcemy innym pomagać, wręcz no tutaj taki syndrom Matki Polki może się pokazywać, prawda, że wszystko dla dzieci, dla rodziny i tak dalej, a sama o sobie zapomina. A to jest tutaj bardzo, bo tutaj była bardzo ważna informacja. Zatroszczmy się najpierw o siebie. Spełnijmy swoje potrzeby, pielęgnujmy je, opiekujmy się nimi. Kiedy to zrobimy, będziemy mogli z łatwością zatroszczyć się o innych. Nie wiem, czy wiecie, znaczy na pewno wiecie, jeśli lecieliście samolotem, jest tam właśnie taka instrukcja, że na przykład jeśli chodzi o maski tlenowe, że najpierw nałóż sobie maskę, a dopiero potem innym. Bo bez tego nie przeżyjesz po prostu. Więc najpierw trzeba się zatroszczyć o siebie. I o tym też, kochani, pamiętajcie. Tutaj Główną energią w tym miesiącu pokazuje się paź mieczy. Oczywiście to mogą być wasze pociechy idące do szkoły. Dla niektórych wag jak najbardziej, ale też możecie to być wy. Po prostu ten paź mieczy może pokazywać wasz jakiś nowy początek, jakieś nowe możliwości, może właśnie też próby życia po nowemu, zwrócenie uwagi na siebie. Może właśnie trzeba się gdzieś trochę wyedukować. Może coś was zaciekawi. Takie mam tutaj wrażenie, jakby coś was tutaj mocno w taki sposób zainteresowało, że będziecie miały ochotę właśnie a tu wygooglować gdzieś, a tu coś przeczytać. Tu też po prostu mogą się pojawić różnego rodzaju takie nowe informacje, no takie wieści, prawda, które mocno was tak zainspirują, prawda? Też od tej strony intelektualnej, tak jakbyście chciały właśnie wszystko zrozumieć, wiedzieć, o co chodzi, po prostu pouczyć, nauczyć się, poszerzyć swoje horyzonty. Więc też tutaj w ten sposób to może być. Ale tak jak mówiłam, może to być też dla niektórych, ten paź mieczy może mówić o waszym potomstwie, którym się trzeba też będzie o tyle zaopiekować, co po prostu wyprawić po prostu do szkoły. W przeszłości rydwan, więc może być kwestia różnego rodzaju podróży w przeszłości, może wakacyjnych wyjazdów, ale też karta rydwanu może tutaj w przeszłości mówić, że macie wytyczone cele, dokładnie wiecie, co robić i będziecie chcieć to wszystko wprowadzać właśnie w kolejny miesiąc, więc dobrze będzie też trzymać rękę na pulsie i mieć wszystko tak jakby sprawdzone, przeczytane, bo paź to też właśnie taki researcher, który wszystko sprawdzi, dokładnie się dowie, o której godzinie i tak dalej, więc też zwróćcie na to uwagę, żeby czegoś nie przegapić. No i tak, w karcie przyszłości jest karta maga. To jest, kochani, tworzenie, branie spraw w swoje ręce. I myślę, że wy w tym miesiącu właśnie ta ciekawość też tutaj bardzo wam będzie pomagała. Będziecie właśnie tacy kreatywni, będziecie działać, będziecie brać sprawy w swoje ręce. Myślę, że też to może być takie właśnie już wprowadzanie do swojego życia nowego rytmu związanego na przykład dla niektórych właśnie z nowym rokiem szkolnym, czy po prostu ze zmianą pór roku, więc też to tutaj w tej kwestii jak najbardziej może się pojawiać. Dodatkowo też oczywiście we wrześniu będzie się zmieniać rok numerologiczny, ale na rok numerologiczny będę robiła osobne czytania. Więc tu planując wszystko, biorąc w swoje ręce, tak jak ten mag, który buduje tutaj ten swój wszechświat, wy też pamiętajcie, że najpierw musicie zadbać o siebie. Najpierw zaopiekować się sobą, dobrze się wyspać, <laughs> odpowiednio się odżywiać i tak dalej, załatwić swoje sprawy, swoje potrzeby, też i te potrzeby duchowe, o tym też trzeba pamiętać, bo tu, jeżeli ktoś ma swoje pasje, swoje marzenia, to też musi znaleźć czas, żeby to realizować, nie tylko skupiać się na innych, więc to jest też bardzo, bardzo ważne, żeby dzięki temu budować swoje poczucie własnej wartości. Co będzie Wam pomagało? Tu mamy energię Królowej Buław. Dla niektórych to może być jakaś konkretna osoba, prawda? Bo Królowa Buław bardzo często pokazuje się jako jakaś przyjaciółka, znajoma lub czasami szefowa, ale na pewno ktoś taki odważny, przebojowy. Jeśli by nie chodziło, też oczywiście ktoś taki, kto może Was prowadzić gdzieś, ale też ta karta może oznaczać, że te cechy warto w tym miesiącu przejawiać, czyli aktywność, odwaga, przebojowość. Właśnie tutaj tak jak ten taki żywy ogień. Więc jak wy swoją energią powietrza podsycicie ten ogień, no to mogą tutaj pojawić się w waszym życiu naprawdę bardzo ciekawe rzeczy. Też oczywiście trzeba uważać, żeby nie przesadzić, prawda? Ale królowa buław, ta energia królowej buław, ona może być dla was bardzo po prostu pożyteczna. I ważne jest, żeby tą kreatywnością, pasją, taką determinacją, pewnością też siebie, prawda? Bo jak będziecie mieć sprawdzone wiadomości, też łatwiej będzie wam właśnie z tą pewnością siebie iść i też pomóc innym, bo Królowa Buław też jest bardzo taka właśnie, potrafi być bardzo pomocna, być pełna wsparcia dla innych, więc też wy wtedy będziecie mogli z tą swoją opiekę też tutaj przekazać innym. Okej, co Wam może przeszkadzać? Co jest tutaj taką rzeczą, która no, nie będzie jakaś taka specjalnie wspierająca, a wręcz odwrotnie. I tu jest, kochani, dziewiątka denarów. Dziewiątka denarów bardzo często może wskazywać na takie sytuacje, że albo ktoś za bardzo leci w jakiś pracoholizm, czyli już wszelkie, jakby tu powiedzieć, znaczy ten gdzieś przez ten pracoholizm robi się osamotniony. Bo w dziewiątka denarów ma to do siebie właśnie, że czasami właśnie człowiek za bardzo się odkleja od swojej rzeczywistości, że za bardzo leci w pracę i gdzieś już nie widzi swojego życia prywatnego i tak dalej. Tu mogą być takie momenty, w których gdzieś człowiek sobie uświadomi, może sobie uświadomić, że jeśli dalej będzie tak postępował, to jego najbliższe osoby będą tak jakby żyjąc bez niego, no, będą traciły w pewnym sensie i wy też tracicie wtedy, jeśli w ten pracoholizm taki bardzo się gdzieś tam poleci. Ale też bardzo często ta karta, dziewiątka denarów, pokazuje mi jeszcze taką drugą stronę negatywu związaną z dziewiątką denarów. Czasem człowiekowi jest tak dobrze, tak ma komfortowo, że jemu się, że tylko tak właśnie działa, żeby tylko coś tam podtrzymać, żeby tak nie dopuszczać do siebie innych też. Więc tutaj na to uważajcie, bo jakaś też taka zbytnia duma jakaś, czy nie wiem jak to nazwać, takie skupienie się, że mam wszystko, czego potrzebuję i tak dalej, takie oddzielanie się od innych z tego powodu też może prowadzić do różnego rodzaju takiej dysharmonii i wtedy nie będzie was to wspierało. Także uważajcie po prostu na to, żeby nie lecieć zbytnio właśnie w działanie, w pracę, ale też, żeby z drugiej strony też nie lecieć właśnie na takiej zasadzie, że właściwie to nie ma tutaj już nic do zrobienia, trochę się gdzieś tam schowam, nikt nie będzie mnie widział i jakoś przeczekam. Więc taka postawa też na pewno w tym miesiącu nie będzie dobra. No i kochani, tutaj jeszcze mamy z przełożenia szóstkę kielichów. No w tej talii ta karta jest bardzo wymowna, więc tu ja mam takie poczucie, że dla wag ten miesiąc w sprawach uczuciowych może być dosyć taki spokojny. Myślę, że jeśli o sprawy uczuciowe będzie chodziło, jeśli one będą dla Was ważne w tym miesiącu, to będzie tu jeszcze takie większe, szansa na większe rozpoznanie się w tych sprawach. Także tylko uważajcie właśnie też, żeby nie próbować, nie oddzielać się od partnera, żeby raczej szukać tego, co Was łączy, żeby ta komunikacja była dobra między partnerami.
No i mamy tutaj rezultat albo rada. Piątka buław jako rezultat będzie, może tutaj mówić, że sytuacje gdzieś tam zawodowe i tak dalej, czy towarzyskie mogą być trochę napięte, mogą być takie sytuacje, w których każdy będzie chciał pokazać, że jest lepszy, jakiś rodzaj takiej rywalizacji może się pokazywać, ale ja mam takie poczucie, że jak wy tu właśnie w tej głównej energii, jak będziecie trzymać rękę na pulsie i wyłapywać różne nowinki i tak dalej, to uda Wam się właśnie zrobić coś takiego bardziej autorskiego. Tak mi się to tutaj czyta z tego. Także ja sobie jeszcze do tej piątki dołożę tutaj jedną kartę. Co mamy przy piątce? Co tutaj jest przy piątce buław? Czwórka mieczy. To myślę, że ta czwórka mieczy tutaj się może pokazywać jako takie trochę ostrzeżenie, czyli do rady by to było, żeby uważać, żeby za bardzo nie przegiąć, żeby za bardzo się nie przepracować. To też tutaj przy tym, co mówiłam, że owszem, być aktywnym, iść do przodu, ale żeby uważać, żeby no nie wiem, no nie przeżonglować, o, tak bym to nazwała. Więc spróbujcie to jakoś mimo wszystko wyważyć, tak jak też ten paź, który pomimo tego, że czyta książkę tutaj, ale idzie po bardzo wąskiej kładce, więc umie utrzymać tę równowagę. Więc też ważne jest, żebyście wy utrzymywali tę równowagę, chociażby w taki sposób, żeby po jakimś takim mocno wypełnionym dniu odpocząć, odregenerować się, prawda, zregenerować się. Więc myślę, że to też tutaj wchodzi w grę to, co była mowa tutaj. Najpierw zatroszcz się o siebie, a dopiero potem o innych. Także myślę, że to jest chyba takie najważniejsze zdanie na ten miesiąc dla Was. Zapiszcie to sobie po prostu gdzieś, albo zapamiętajcie po prostu, że wrzesień dla wag to jest czas, w którym trzeba się zatroszczyć o siebie, a dopiero potem o innych. W momencie, jak ty jesteś bezpieczny, zregenerowany i tak dalej, to dopiero wtedy możesz tak naprawdę pomóc innym. Tak naprawdę. Nie tylko tak byle jak albo z wielkim wysiłkiem. Także zadbajcie o to, drogie wagi. Życzę Wam, żeby wrzesień był dla Was jak najlepszy, żeby ta Wasza twórczość, żeby te Wasze talenty, które pokażecie światu, żeby przyniosły coś dobrego też dla nas wszystkich. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło, no i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!